Trenerze, gratulacje, ważne zwycięstwo, no, wydarte siłą, czasami to może nawet siłą woli, czasami gdzieś tam piłka obijała poprzeczkę, był jakiś spalony, było blisko, żeby, żeby rywale strzelili tę bramkę, ale nie, dowozimy to zwycięstwo do końca i mamy bardzo, bardzo ważne trzy punkty na tym etapie sezonu.
Zgadza się, no, graliśmy z dobrym przeciwnikiem y, jakościowym, tak, y, dla nich i dla nas y, bardzo ważne były te, y, te punkty. Y, Dla nich to pod względem walki o awans, u nas y, utrzymanie. Tak. Wszyscy widzieliśmy, jakie wyniki w tej kolejce. Każdy z każdym może wygrać. Walczyliśmy mocno, chcieliśmy zdobyć te trzy punkty. Byliśmy od samego początku skoncentrowani, zdeterminowani. Chcieliśmy ten mecz wygrać i zostawić trzy punkty w Błoniu. I tak się stało. Za to dziękuję, gratuluję chłopakom, zostawili dużo zdrowia na boisku.
Pierwsza połowa, można powiedzieć, trochę bardziej wyrównana, akcje w jedną, w drugą stronę, dla nas szybka bramka, która no, po prostu ustawiła ten mecz, można powiedzieć. No w drugiej połowie trzeba przyznać, że no, to już była bardziej obrona z naszej strony jednak, jakby rywal przycisnął, też widać było, że wyszedł po przerwie zdeterminowany, też z nowymi siłami, później wprowadził nowych zawodników i ciężko było prze-, jakby no, mieliśmy ciężkie chwile, no nie ukrywajmy, ale jednak ta defensywa dzisiaj funkcjonowała bardzo, bardzo dobrze.
Cały zespół, nie tylko linia obrony, cały zespół. Dobrze pracowaliśmy w tej drugiej połowie, szczególnie w, w grze obronnej. Dużo pracy wykonali Jabłoński i Nowakowski, to nasza pierwsza dwójka obrońców, powiedzmy. Dużą pracę wykonali, no i cały zespół dobrze, dobrze się bronił. Druga połowa, zgadzam się, większa inicjatywa ze strony, przeciwni- strony przeciwnika, bo nie musieli. Musieli już gonić wynik, zdobyć przynajmniej jedną bramkę. Dlatego tak to wyglądało. No, gdzieś tam troszeczkę podświadomie wróciliśmy do obrony niskiej. Broniliśmy dobrze. Chcieliśmy wyprowadzić jeszcze jakąś kontrę, żeby zdobyć tą drugą bramkę, no ale nie wszystko nam wychodziło, ale też momentami można było to lepiej rozegrać i poszukać tej drugiej bramki. Cieszymy się z tego, że udało nam się wygrać ten mecz i skoncentrujemy się już na następnym meczu w środę.
No właśnie, kontynuujemy ten nasz wiosenny maraton, można by powiedzieć, bo przeplatamy teraz mecze, gramy środa, weekend, środa, weekend. No i właśnie pytanie, bo teraz w środę mecz pucharowy. Tutaj momentami pewnie było widać, że, że, że ten mecz środowy z Concordią na pewno gdzieś tam na tą fizyczność naszą, naszą wpłynął. I teraz jak, jak, jak zamierza trener podejść generalnie, czy jak podejdziemy do tego meczu, czy, czy możemy się spodziewać jakby większej, e, większej liczby zmian, czy no bo jednak no nie ukrywajmy, tutaj bardzo ważne są te punkty przede wszystkim w lidze i to jest nasz priorytet. Oczywiście każde rozgrywki są ważne, tak samo pucharowe.
No ale jednak pewnie wiemy, gdzie ten nasz, powiedzmy, priorytet teraz będzie, będzie leżał.
Jesteśmy dobrze przygotowani fizycznie. Jakość też mamy piłkarską. Zobaczymy, przeanalizujemy jeszcze to po tym meczu, czy mamy jakieś urazy, czy nie. Zrobimy wszystko, żeby pojechać i wygrać ten mecz w środę. Czy będą jakieś zmiany? Jeszcze nie wiem. Musimy wszystko przeanalizować i naszą kadrę, i przeciwnika. Wtedy podejmiemy decyzję, kto zagra. Na pewno mamy wyrównaną kadrę. Na pewno niektórzy czekają na swoją szansę. Myślę, że w środę też dostaną taką szansę, no ale czy to będzie od początku, czy nie, no, no zobaczymy. Musimy wszystko przeanalizować najpierw.
No tak, wygrywa kto, kto jest bardziej zdeterminowany i ma więcej jakości, ewentualnie wykorzystuje swoje sytuacje. Dzisiaj kilka mieliśmy i ich nie wykorzystaliśmy. Błonianka miała praktycznie jedną, trochę po rykoszecie strzela bramkę i mądrze gra. Mądrze gra, zdecydowanie e, solidnie w obronie, mocno. Bijemy głową w mur, szukamy, szukamy swoich możliwości. No i się nie udaje, tak? Tak za, za mało, za mało nam skuteczności tak naprawdę. Hmm, dzisiaj za mało mieliśmy, bo, bo mówię, bo sytuację mieliśmy, prowadziliśmy grę, ale, ale skuteczna, duża determinacja i poświęcenie Błonianki nam nie pozwoliło na, na to, żeby skończyć przynajmniej remisem ten mecz, więc, więc tak kończymy. No. I, i tyle. No już musimy myśleć, co, co dalej. Nastawić się na, na poważne granie, solidne, wyciągnąć kilka wniosków i, i, i pracować dalej.
Trenerze, ale to jest już drugi mecz, w którym skuteczności zabrakło. Z Pogonią tak naprawdę też prowadziliście grę, mogliście ten wynik meczu pucharowego odmienić. Jak nie re-, remis doprowadzić do, do dogrywki, czy i potem karnych, czy, czy bezpośrednio nawet wygrać. To tak samo pod koniec meczu, no, Błonianka cofnęła się tak do obrony, że e, i czegoś tam zabrakło, a spalony, a poprzeczka, no co poradzić, co, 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 co trzeba zmienić, no bo to, to, to tak jak widzisz będziemy tracić punkty.
Zmienić skuteczność na pewno, trzeba być jeszcze bardziej zdeterminowanym, dołożyć wszelkich starań, żeby, żeby tę skuteczność poprawić. Nie ma innej drogi jak solidny trening porządny, powtarzalność w treningu i, i, i praca nad, nad, nad jakością tutaj, bo, bo mówię, sytuacje stwarzamy i, i brakuje, brakuje czasami do dokładniejszego do, dołożenia stopy w sytuacji, głowy, ułożenia i tak dalej, bo, bo też, też dzisiaj również sytuacje są. No, tutaj jakby my, my jakby mm, jesteśmy w stanie Pomóc, w jakiś sposób my jako sztab podpowiedzieć, którymi sektorami, w jaki sposób możemy gdzieś tworzyć sytuację, wykorzystując nasze, nasze, nasze silne, silne e, strony. No a na końcu gdzieś, gdzieś zostają zawodnicy na boisku, którzy muszą próbować to realizować, tak? I gdzieś tam, gdzieś tam czasami zabraknie takich, takich, takich małych szczegółów, które decydują o dużym, o dużej sprawie, czyli, czyli o wyniku, tak? I, i jakby nie znając się na sporcie, można oceniać, że graliśmy na przykład słabe mecze w tym, w tym, w tym, w tym okresie, bo, prze, bo przegrywaliśmy i to jest jakby zrozumiałe, tak? Kibice w ten sposób jest jasne, że oceniają, tak? My trochę inaczej gdzieś patrzymy bardziej analitycznie, no ale fakty są, fakty są dla nas e, <clears throat> smutne, złe, bo, bo, bo nie wykorzystujemy tych sytuacji, tak? Więc, więc co, co my możemy robić, to po prostu trenować, pracować nad tymi elementami, które czasami zawodzą i, i, i starać się, żeby były coraz lepsze.